Hejka, zapraszamy na bloga ze konika. Ogólnie dzisiaj tego pana wyczyścimy i wylążujemy, więc idziemy. Wkładamy do tej dziurki. Boże, ogólnie długo się męczyłam, bo jedną nogą wszystko, ale już włożyłam. Więc ściągamy ten piękny różowy kantar, a później zakładamy jego z powrotem. Tylko naciśnięty jego ściągamy. Odpinamy. Boże, Boże, nie mogę. Tu mam trochę. O, już. Tu. Teraz, no. I nosek. Dobra. Złapałam, jak spadł. No. Jeszcze wam pokażę, jak ten kantar. Ogólnie tu mam taki na nosek, taki piękny. No, to jest zawsze jak, znacie, takie kółeczko. Strony to samo. I tu, no już takie coś. Tu też kółeczko. No, taki kantar. Tu przypięcia. No, tu taki, no. I te przypięcie bardzo trudno jest w telefonie, więc no. Dobra, niech on tu na razie będzie. Ja się biorę za tego pana Foxa. Dobra, konik już wyczyszczony. Ogólnie na przodzie nie, bo mam tu warkoczyka. Już musiałam poprawić i już zapomniałam, żeby ściągnąć. Więc to zostaje. Wkładamy ten kantar. Dobra, kantar już założony, więc idziemy po linę. Ogólnie mam długą, bo jak, no. Co kucyk? Dobra, konik już przypięty. Tu takie. Więc bierz. Dobra, konik już wylążowany, więc dobrze, składa się dobrze. I damy już dzisiaj mu spokój. Tego jego przebierzemy na derkę. Dobra, konik już osiodłany, więc kładziemy go do stajni i zakładamy mu derkę. Oh my god. Kamila, konik spadł. Dobra, konik już w stajni, więc zakładamy tym obu derki. Pierwszy już ma założoną derkę, więc teraz czas na tego. Dobra, koniki już zrobione, derki założone, kapturek ogólnie też i on też musi mieć kapturek. I ogólnie on jest większy od tego. To jest Aaron, a to Fox. Więc ja się już z wami żegnam. Możecie zostawić subskrypcję i dzwoneczek, więc bajo Aaron, bajo Fox i buziaczki dla was obu i dla was. Więc bajo, widzowie!